こぼれ落ちる Moonlight.
Aha, wszystko jasne.
Siemaneczko, z tej strony Pandi i witam was w pierwszym odcinku z gry World of Tanks. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić wam właśnie czołg T pięćdziesiąt pięć A, który jest oczywiście z kampanii, tak jak macie tutaj. I na początku był Stuk, T dwadzieścia osiem koncept, teraz T pięćdziesiąt pięć A od, właśnie odblokowałem. Idę w stronę dwieście sześćdziesiąt, ale powoli to robię, jakoś nie, specjalnie nie, nie biorę na to presji. Ale T pięćdziesiąt pięć A właśnie w tym odcinku chciałem wam przedstawić. Jest to czołg oczywiście me-, medowaty, jak to zawsze. Co się w nim takiego wyróżnia, na przykład przeładowanie, które można zejść na poniżej sześciu sekund, jeśli się weźmie rację. Tylko to właśnie czekoladka dokładnie, zamiast ra-, no czekoladka, racja, no to samo. Ale o to chodzi, że on się lubi palić, on ma niby napisane, powiedzmy, no. Jest napisane, że jest dwanaście procent, powinno się nie palić praktycznie w ogóle. Ja w swoim życiu spaliłem się sześć razy, dwa razy z rzędu z bitwy, więc stwierdziłem nie, koniec, już nie biorę, więc od teraz noszę gaśnicę i wszystkim wam za-, e, nalegam, żebyście też mieli gaśnicę, bo to naprawdę dużo daje, może uratować dupę, a się chociaż nie spalicie, no. E, moja amunicja to oczywiście osiemnaście na dwadzieścia dwa i trzy hajeczki, tak żeby było, nie jest tu dużo penetracji, więc nie mam ich sześciu, ośmiu, tak jak na niektórych na przykład włożę, tylko trzy po prostu na D K albo jakieś miękkie czołgi oczywiście. E, hity dużo, bo to jest fajny czołg właśnie do robienia W N osiem. E, teraz wam pokażę, jak w tym momencie mam staty, a jak na początku miałem. Na początku to, to pamiętam, że du-, dobrze mi szło, dopóki ludzie nie ogarnęli po zmianach, jak weszedł update, że niestety ma dobrą wieżę, więc strzelajmy po prostu w kadłub albo w te piękne, piękne, no jed-, jeden garnek mamy, ten garnuszek właśnie. A niby wchodzi czasem w wizjer, więc no powiedzmy, że to jest twarde. No tu mamy, nie pamiętam ile, około dwieście pięćdziesiąt, coś takiego w tym stylu. Tutaj skontowane około sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Będziecie mieli pokazane dokładnie, jak to wygląda w, w tym miejscu na kadłubie i na wieży. Yy, co jeszcze rzeczy? Mam dosyłacz, wentylację, stabilizator pionowy, tak? Stabilizator pionowy M K jeden. Yy, tutaj z modułu wszystko. Załoga czteroperkowa, ona jest z Leoparda, tak jak widzicie. Leosia wam nie pokażę, ale mam, jak widzicie, bo jest Leopard jeden, proszę państwa, tutaj macie. Więc co, no, za dużo może gadam, wiem, kasa się też nie zgadza, exp się zgadza, więc możemy ruszać. Mamy jeszcze rezerwę włączoną, więc pierwsza bitwa na dziś. Pokażę wam dwie bitwy i może jeśli mi się uda znaleźć w moich powtórkach, to jeszcze jedna, ale to zależy od moich powtórek, czy jakaś się, jakaś się znalazła, czy jakaś jest, albo czy odpali po prostu.
Pierwsza bitwa na dziś. Do dwóch razy sztuka, jak to mówią. Dzisiaj grałem raz chyba tym czołgiem, albo dwa razy, ani razu na siódemki mi nie wyrzuciło, więc też tak sądzę, że nie wyrzuci. Teraz na, na dziewiątki wyrzuci-, wyrzuciło, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj widzę, że trzy, u, o, trzy gwiazdki widzę, że koleś ma, to fajnie, fajnie. Malowanie oczywiście standardowe, jak to jest. Niemiecki czołg, celne działo oczywiście, tak jest napisane. Yy, szybkostrzelność super jest, tak jak mówiłem. Mobilność jest skromna, jak na medy, ale daje radę na pewno. Nie jest to bardzo szybkie, nie rozpędza się od razu do sześćdziesiątki. A szczerze, co ja będę gadał, sa-, sami zobaczcie, no.
I koniec kariery.
No zobaczymy, co napotkam na początek. Mm, ruszamy sobie. O, już widziałem tutaj tego. Nie powinienem wiesieć tak. Tylko zerkamy na chwilę, zobaczyć, co tu, co tu się znajduje. Gąska oczywiście, żeby zdjąć. Ale ładnie siadło. Na razie, tak jak widzicie, golda nie używam, bo nie ma po co. Depresja działa tutaj naprawdę trochę ubolewa. Na ślepo. Już tysiąc pięćset mamy, tak jak widzicie. Jest to super czołg, jeśli chodzi o te parametry, co mówiłem. Oczywiście szybkostrzelność super. Ta celność na początkowym pocisku trochę ubolewa, ale nie będę peszyć. Bo na razie wszystko wchodzi. No nie, Stuga nie przebije. S T G raczej. Nie Stuga, tylko S T G. Sorry, sorry, sorry. Na U D S A sobie golda załaduję. Niemieckie działo, tak jak mówiłem.
Dobra, już wiedzą, że tam może E B R skończy jednego. Miło by było. Tutaj próbuję pomóc. Oczywiście. Dobra, jednego mniej. Trochę golda używam, tak jak widzicie, ale staram się zrobić jakiś wynik, coś zrobić w tej bitwie. Tak mówiłem, że będzie mogło nie wystarczyć. Próbujemy, próbujemy go dogonić na pewno. Serio? Dobra. Golda chyba już wystarczy, mogę tak powiedzieć. Nie, on tam zostanie chyba porobiony. Nie. Myślałem, że wejdzie, bym już miał, przynajmniej byśmy mieli trzy i pół tysiąca, ale mam nadzieję, że taki wynik wam się podoba na razie. Graliśmy, tak jak widzieliście, na dziewiątkach, czyli na swoich tierach. I wynik dla mnie taki obiecujący, ale nie do końca, bo mogłem, wiem, że mogłem zrobić więcej. Mogłem zrobić powyżej czterech tysięcy, ale no cóż. Oczywiście tysiąc expa. Yy, no, misję to zrobię. Nie mam konta premium, więc widzicie taki rezultat. Strzelanie trochę golda, trochę te apeków i dwadzieścia pięć tysięcy na miesiąc. No, jest to trochę dużo, nie powiem. Yy, ale no, wynik się sam nie zrobi, nie? Jak to mówię zawsze. Więc mam nadzieję, że taki rezultat tej bitwy się podoba, a my przechodzimy oczywiście do kolejnej bitwy.
Dobra, jesteśmy w kolejnej bitwie. Znowu na dziewiątki nas rzuciło, same tym razem, więc... No, widzę... No, U D S A i Skodę znowu. Czy Skody w tamtej bitwie chyba nie widziałem, więc nie, nie będę mówić. Ale jest trzynaście dziewięćdziesiąt, dobry lajcik. My też mamy. Gdzie on jest? Tutaj mamy lighta, oni też będą mieli. Będą chcieli przejąć. No dobra, mogę jechać na strzelnicę, tylko nie wiem, jak to będzie wyglądało mm, u tamtej drużyny, bo mają tylko trzy cztery medy, nie? Które pojadą oczywiście na górę. U D S właśnie zastanawiam się, czy pojedzie. Ale mi się wydaje, że będzie kampić. No a pięćdziesiąt support mi, no tak średnio bym powiedział. Więc tak, teraz będziecie widzieli prędkość na prostej do pięćdziesięciu na pewno się rozpędza. I tyle pojedzie wam na prostej, pod górkę nie będzie też super, ale mobilność, tak jak mówiłem, od razu praktycznie się rozpędza do pięćdziesiątki, nie ma z tym problemów, jak ciężkie czołgi niektóre. My jesteśmy porównywali do pięćdziesiąt, tylko nie, nie, nie patrzymy na pięćdziesiąt, a pięćdziesiąt ma, pamiętajmy, że masę. A ten czołg nie robił masy, niestety. Więc co, no, nawet na mnie się popatrzeć musi, no patrz, jak zazdrości. No. Yy, więc jedziemy sobie, jedziemy sobie na pozycję. Ten czołg ma chyba minus pięć albo minus sześć opóźnienia działa, więc nie liczmy na yy, cuda na kiju po prostu.
Są cuda na kiju.
Sorry. A tego sobie jeden strzał i już możemy, no, no wiesz co robić. Skubany w ruchu mnie trafił. To można rozwalić? Nie, nie można. Mm. Temu Leopardowi mógłbym pomóc, ale on jest skupiony tutaj. Kurde, serio? No to słabo. Słabiutko. Ten T trzydzieści, no niestety. Ale mam nadzieję, że weszedł ten jeden strzał chociaż. Ten Bacza to nie wiem, co on tam w ogóle robi. No hity na czterysta trzydzieści wiedzieć trzeba.
Nie, no na ślepo... Boże, ten został spalony już. No, rezultat bitwy mnie na razie boli. Nie mam nikogo na środku. Chociaż tą czterysta trzydzieści jakby tutaj rozwalili, no to by było chociaż coś. Ja zostałem w ogóle gdzie? Przy jarzmie? Nie, to chyba odbite było. No nie, w... Bez golda? Nie, bez golda. Nie, bez szans. Ja tutaj nie mam jak mu pomóc nawet. Znaczy jakby trochę się cofnął, a się chyba nie cofnie, nie. Może będzie widać kontur? Może się uda trafić? No nie wiem. Na środek nie będę podjeżdżać, bo T pięć cztery nie będzie mogło bić z boku. A nie podjadę do nich, bo ich tam jest tak i tak dużo. Tu, tu, tu. No plecy mam chronione. No nic się nie dzieje na razie, nic się nie dzieje. Hmm. Może teraz podjadę, bo widzę, że tam pojechali z nimi. Więc będzie można podjechać i będzie można ich pofarmić na pewno. Yy, Lajci kontra pięćdziesiąt, no tak. Od jarzma się odbiło mnie, no super. Dobra, weszło chociaż. Jednego mniej.
Wiedziałem. No, próbujemy na pewno to wyciągnąć, mogę tak powiedzieć. Nie, z celnością to będzie ciężko, mogę tak. Nie, T trzydzieści. Niestety, ta druga bitwa była gorsza już. Mm. No ciężko było mu się tak i tak tutaj strzelić, ale wstrzelił się, więc widzicie oblicza tego czołgu, jak można mi grać. Nie wiem, czy mogłem lepiej w tej sytuacji tutaj postąpić. Może jeden strzał więcej mogłem zrobić, może tak, może nie. Więc co ja mogę powiedzieć, mam nadzieję, że się podobało te bitewki dwie. Jeśli chcecie innych czołgów, jakąś prezentację albo coś, to napiszcie w komentarzach, możecie zostawić łapeczkę oczywiście oraz zachęcam nowe osoby do zasubskrybowania kanału i dziękuję za oglądanie i na razie cześć do następnych. Bye!